Witam, witam serdecznie. Nazywam się Agnieszka Kisiel i dzisiaj chwilkę popowiadam. W ogóle tytuł tego live'a jest taki, że pokora i zaufanie podstawą biznesu sieciowego, marketingu sieciowego czy M L M-u. I słuchajcie, to tak jest. No niestety większość ludzi, która przychodzi do marketingu sieciowego, ma wyobrażenie o tym takie, ogólnie chce bardzo szybko zarobić, tak? Czyli um, gdzieś tam na przykład działa na etacie albo w jakichś innych tam systemach, ale yy, i, i poświęca na przykład osiem godzin czasu dziennie na to, żeby zarobić określoną wypłatę, która um, powiedzmy jest średnią krajową, ale przychodząc do tego biznesu wyobraża sobie, że nie musi poświęcać masy czasu, że y, tutaj samo się dzieje, tak? Czyli um, przychodzi, pada na takim wow, na takim entuzjazmie i wydaje się, że jeżeli mam pewne umiejętności, jeżeli gdzieś tam robię niesamowite wyniki, no to będę więcej i szybciej zarabiał w marketingu sieciowym. Tada! I tutaj jest pierwszy dzwoneczek, taki dyn, dyn, dyn. Nie. Jeżeli jesteś świetnym sprzedawcą, gdziekolwiek jesteś w sprzedaży bezpośredniej, jeżeli jesteś cudownym, nie wiem, adwokatem, wspaniałym lekarzem, masz niesamowite umiejętności marketingu online, jesteś mega gwiazdą w innych zawodach i w innych umiejętnościach, to ja Ci powiem od razu, przychodzę do marketingu sieciowego, musisz mieć sobie wiele pokory, żeby uznać, że nic nie umiesz i że trzeba się tego nauczyć na nowo i że musisz poznać ten zawód na nowo. Tutaj nie ma po prostu yy, tak, że ty jesteś świetnym sprzedawcą, bo powiem Wam, ja to wiem z doświadczenia, bo wydawało mi się, że jeżeli dobrze sprzedaję, jeżeli gdzieś tam miałam do czynienia ze sprzedażą, to świetnie sobie poradzę w marketingu sieciowym. Otóż <laughs> to, to nie jest to samo. Ja wiem, że marketing sieciowy Wam mówią, to nie jest sprzedaż. To jest sprzedaż, tak? Tutaj sprzedajemy. Oczywiście, że sprzedajemy, musimy zrobić obrót, żeby mieć dochody, to tak jest. Natomiast nie do końca to jest taka sprzedaż jak sprzedaż bezpośrednia. Nie do końca to jest taka sprzedaż jak sprzedaż w sklepie, nie do końca to jest taka sprzedaż jak w sklepie online'owym. Rozumiecie? Tu jest troszeczkę inna sprzedaż, troszeczkę inny system pracy, troszeczkę innych umiejętności musisz się nauczyć i musisz poznać ten system z zupełnie innej strony. I to jest podstawa tego, to ta pokora, o której mówię, to właśnie o to chodzi, że przychodząc do tego systemu, uznaj, że nic nie umiesz, a ludzie, którzy przed tobą tu weszli i zrobili wyniki, już coś potrafią, więc ich słuchaj i zaufaj. I z tym drugim zaufaniem też niestety jest totalny problem. Ludzie dołączają, wybierają swoich liderów, ale mówią, ach tam, co ona wie, po swojemu zrobię. I jakby się nie słuchają, jakby słuchaj, mówię do tych ludzi, mówię co robić, ale i tak oni wiedzą lepiej. Dlaczego?
Wiem dlaczego, ponieważ przeszłam tą drogę, dlatego że wydaje nam się, że zrobimy coś szybciej, że umiemy lepiej, że wiemy lepiej, że skoro mamy jakieś tam doświadczenia wyciągnięte z przeszłości, no to co może wiedzieć ten czy tamten, skoro ja wiem lepiej i muszę po swojemu. Wiecie, jakie to jest bolesne, kiedy patrzysz na swoje dzieci, które są w twojej strukturze i wiesz, że one muszą przejść po swojemu swoją drogę, ale nic z tego nie będzie. I wiem, kiedy się zmęczą, i wiem, kiedy wrócą, i wiem, kiedy znowu <laughs> zawrócą. I po prostu człowiek stoi i tak słucha i patrzy i wie, że każdy musi przejść swoją drogę, każdy musi mieć jakąś tam swoje, swoje przeżycia w tym marketingu sieciowym i wiem, kiedy to Was zaboli, kiedy trzeba będzie wrócić. Część ludzi oczywiście nie wraca ze względu na to, że ta pycha jednak była za duża, bądź jest nadal. Część wraca i zaczyna od nowa i dlatego właśnie marketing sieciowy jest prosty, ale niełatwy. Dlatego, że ludzie przychodząc tutaj jakby nie rozumieją, że trzeba mieć w sobie dużo pokory. Kiedy idziesz na nowy etap, to słuchasz swojego pracodawcy, tak? To dobrze wiesz, że musisz posłuchać nawet, nie wiem, czy stoisz w jakiejś sali produkcyjnej, czy stoisz przed komputerem w biurze, czy robisz jakąkolwiek inną pracę, to musisz ten system poznać, to musisz go zaadoptować, to musisz po prostu słuchać tej osoby i ufać, że ona ci mówi dobrze, żebyś mógł dobrze wykonywać swoje, swoje, swoją pracę, na swoim stanowisku pracy, żebyś mógł dobrze funkcjonować. Natomiast przychodząc tutaj, powinieneś dokładnie to samo zrobić. Uznać, że jesteś dzieckiem i tak naprawdę nic nie wiesz i teraz poprosić swojego lidera, żeby wyznaczył ci ścieżkę i tej ścieżki się trzymać w stu procentach, nic nie zmieniać, nic nie kombinować, mieć sobie dużą masę pokory i bardzo dużo zaufania do tej osoby, bo lider w marketingu sieciowym, lider w takim systemie to jest osoba, której najbardziej na świecie zależy na tym, żebyś ty osiągnął mega sukces. Mega sukces. Dlaczego? Dlatego, że wtedy twój lider też osiąga sukces. My tutaj budujemy sukces na sukcesie innych ludzi. I dlatego powinieneś tutaj przychodząc po prostu ufać w milionach procentów temu człowiekowi, mieć dużo w sobie pokory, dużo zrozumienia, dużo po prostu cierpliwości do tego biznesu i do tego, co się będzie działo i jak się będzie działo. Powiem Wam, że patrzę na ludzi i widzę krok po kroku, co się będzie z nimi działo i czasami nawet rozmawiając ze swoim liderem mówię, mhm, teraz to pójdzie w tą stronę albo w tą stronę, bo po prostu widzę po słowach, po gestach, po tym wszystkim, co się dzieje z daną osobą. Także jeżeli macie swoich liderów, jeżeli jesteście w swoich marketingach sieciowych, to zaufajcie tej osobie w stu procentach. Ona przeszła tą drogę, ona tego wszystkiego dotknęła, ona dokładnie wie, co się będzie działo i dokładnie jest ci w stanie wyjaśnić, co dalej nastąpi. I jeżeli masz gotowe procedury od tej osoby, to się po prostu ich trzymaj. Czy jest miesiąc, nie ma efektów, czy są dwa miesiące, nie ma efektów, czy jest pięć miesięcy, nie ma efektów, trzymaj się swojej drogi. To jest, słuchajcie, jak z odchudzaniem.
Dokładnie, gdzie doświadczyłam tego ostatnio na sobie. Dwa miesiące ciężkiej pracy, czyli idealnego jedzenia, codziennych ćwiczeń, do takich niesłabych. I słuchajcie, waga nie spada, i nie spada, i nie spada, i nie spada. I człowiek jest po prostu zdruzgotany brakiem efektów, tak? Bo w końcu włożył tyle pracy, nie? Ale w pewnym momencie, kiedy stajesz na tą wagę i widzisz, że wszystko zeszło, widzisz te centymetry, które zjechały, jest po prostu ogromna radość. I tak samo działa marketing sieciowy. Tu trzeba wytrzymać. Jeżeli ktoś Ci powiedział, że masz tak robić, bo to daje efekty, to rób, nie zastanawiaj się. Tylko nie, że Ty robisz sobie jednego dnia, a może w przyszłym miesiącu, a może drugiego dnia, a może za dwa dni, a może tu coś zrobię, albo wybiorę z tej recepty trzy rzeczy, czwarty już nie, bo myślę, że to nie będzie w moim przypadku potrzebne. Nie, musisz wykupić całą receptę od tej osoby i dokładnie, jeżeli są cztery kroki, robię cztery kroki, jeżeli są trzy, robię trzy kroki i uczę się każdego dnia te kroki robić coraz lepiej, tak? Czyli z każdym razem zapraszać lepiej ludzi, rozmawiać lepiej z ludźmi, um, zapraszać ich do grup, tak? Nie wiem, jak działacie i w jakim systemie. No właśnie, gdybyście chcieli zobaczyć, w jakim systemie działam ja, jak my y, współpracujemy z innymi osobami, to zapraszam Was na grupę, którą macie w opisie tego live'a. Tam, słuchajcie, jest wszystko, wszystko na temat bardzo do, wysokiej klasy marketingu sieciowego, wszystko jak y, prosto i łatwo duplikować i zarabiać, więc zapraszam Was na tę grupę, wejdźcie, zajrzyjcie, zobaczcie. Tam oczywiście grupa jest niezobowiązująca, także w każdej chwili możecie wyjść, wejść, popatrzeć, co robimy, jak robimy. Zapraszam też Was do zespołu jak najbardziej. Jeżeli macie ochotę, piszcie do mnie. Z każdym oczywiście porozmawiam z przyjemnością. Także pamiętajcie, jeszcze raz podsumowuję, w tym biznesie najważniejsza jest pokora i najważniejsze jest zaufanie. Jeżeli są te dwie rzeczy, to wierzcie mi, ten biznes pójdzie Wam szybciej, naprawdę, zrobicie szybciej wyniki i zrobicie je. A jeżeli gdzieś tam jest ta pycha, to ego Was zabija, jeżeli nie macie tego zaufania pełnego do swojego lidera, jeżeli nie wierzycie w system, jaki on Ci proponuje, jeżeli nie wierzycie w produkty, które macie w tym biznesie, jeżeli coś tam nie gra, to nie róbcie tego, bo no nie ma najmniejszego sensu. To Wam rozwali cały system, brak zaufania i Wasze przerośnięte ego i Wasza pycha po prostu rozwali Wam cały system. Tutaj przychodźcie, tutaj trzeba przyjść po prostu z dużą pokorą, nauczyć się tego biznesu spokojnie, we własnym tempie, pamiętajcie, żeby tutaj nie szaleć. Tu macie, pamiętajcie, że większość ludzi zaczyna ten biznes jako drugi etat, więc musicie przemyśleć strategię, ile jesteście w stanie poświęcić na niego czasu, z czego możecie zrezygnować, bo to nie jest tak, że wy z niczego nie zrezygnujecie i zrobicie ten biznes. To też tak nie funkcjonuje, słuchajcie. Tutaj wszystko jest po prostu na zasadzie takiej, że Z czegoś muszę zrezygnować, żeby to właśnie zrobić. Zrobić systematycznie i regularnie. I pamiętajcie jeszcze raz, zaufanie to podstawa tego biznesu. I jeżeli przychodzicie, to pamiętajcie, żeby być po prostu przedszkolaczkami i zacząć się uczyć od przedszkola. Macie tego lidera, męczcie tego lidera, dzwońcie do niego, piszcie, pytajcie się. Każda, słuchajcie, zmiana, ja mam bardzo fajne osoby, które do mnie dzwoniły i mówią tak o, wiesz co, a ta osoba powiedziała mi to i to, ja tak czuję, że może to by było to i tamto i tak rozbrajały swoje emocje, rozmawiając ze mną i słuchajcie, bardzo fajnie to poszło, bo wtedy buduje się pewność co do tego biznesu i przekonanie, a jeżeli macie tą postawę, tak, biznesową, jeżeli naprawdę wierzycie w ten biznes i to przekazujecie światu, to ten biznes Wam urośnie, bo ludzie Wam zaufają. A jeżeli Wy będziecie też tak niepewni jak wasi, wasze osoby, z którymi rozmawiacie, to niestety tak nie jest. A tak się dzieje w momencie, kiedy odcinacie lidera, kiedy nie dzwonicie do niego, kiedy z nim nie rozmawiacie, kiedy uważacie, że wiecie lepiej. To wiem lepiej, to jest po prostu masakra, słuchajcie. I chciałabym, żebyście tego po prostu się wyzbyli w tym biznesie i żebyście wiedzieli, że jeżeli wybieracie dla nowych swojego lidera, swoją firmę, to przemyślcie to. Jeżeli coś w tej osobie Wam nie gra, jeżeli nie do końca jej ufacie, to nie wchodźcie w to, bo i Wy, i Wasz lider zmęczycie się tą relacją, będzie po prostu nie tak jak trzeba. Dzisiaj Wam serdecznie dziękuję. Jeszcze raz zapraszam Was na grupę siedem Play, Start siedem Play, zapraszam Was serdecznie. Zobaczcie sobie, przetestujcie, sprawdźcie, co ja takiego, jak my działamy, bo mamy bardzo fajne, sprawdzone, najlepsze systemy online'owe oczywiście, bo jesteśmy firmą mocno online'ową, więc serdecznie Was zapraszam na grupę, zapraszam Was też do kontaktu. Dzisiaj Wam serdecznie dziękuję, miłej niedzieli Wam życzę, bo dzisiaj niedziela minęła i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, pa pa.